Świetnie. Dziękuję bardzo, Grzegorzu, za tą wspaniałą zapowieść. Witam Państwa wszystkich. Ja chciałem dzisiaj powiedzieć trochę o bezagentowych architekturach, czyli tytuł trochę można powiedzieć przewrotny, ponieważ bardzo wiele mówi się o tym, żeby teraz korzystać z dobrodziejstw nowoczesnej technologii, budować systemy właśnie agentowe i rozumujące samodzielnie. Ja chciałem opowiedzieć Państwu trochę o takiej naszej wycieczce, którą przebyliśmy w XTB od budowy systemów właśnie całkowicie agentowych do budowy systemów, które wykorzystują agentowość jako narzędzie, jednak całkowicie agentowe nie są, po to, żeby były odpornymi i użytecznymi. No i to jest opowieść właśnie z perspektywy firmy, która ma obecnie dosyć dużą skalę. Jak Państwo tutaj widzą, mamy ponad milion klientów, z którymi pracujemy. Rozwijamy się bardzo szybko i tym samym nie tylko chcemy korzystać z AI, ale jesteśmy zmuszeni, żeby korzystać z AI i również z klasycznego machine learningu po to, żebyśmy w ogóle byli konkurencyjni i żebyśmy mogli sobie z tym skalowaniem poradzić. I żeby też uzasadnić Państwu, dlaczego pewne takie guideliny się dzisiaj pojawią i pewne pojawią się też, można powiedzieć, zalecenia a propos tego, jak z takimi systemami pracować. No, chciałem też Państwu nadmienić, że my sami również wewnętrznie bardzo, bardzo mocno korzystamy na wszystkich poziomach firmy tak naprawdę z tego typu rozwiązań. Praktycznie 800 osób, które u nas pracuje, na te już około 1200, które w ogóle mamy, korzysta z systemów budowanych według zasad, o których dzisiaj będziemy rozmawiać. Tym samym wydaje mi się, że można powiedzieć, że gdzieś tam przynajmniej u nas wyszły te właśnie problemy, które wychodzą w większej skali. No i stąd właśnie taki pomysł, żeby podzielić się z Państwem tym, jak nam się wygodnie buduje takie systemy i jak nam się skutecznie buduje takie systemy. Aczkolwiek zaznaczam tutaj, że oczywiście to nie jest na pewno jedyny sposób, żeby dobrze rozwiązywać problemy. No i właśnie przed jakim problemem, czy przed jakim celem my stanęliśmy już ponad 12 miesięcy temu, jak stwierdziliśmy, że chcemy właśnie wspomóc firmę XTB w tym skalowaniu się. Przede wszystkim chodziło nam o to, żeby automatyzować takie główne, korowe procesy, czyli proces onboardingu nowych użytkowników, procesy takie wysoce interaktywne i ze zmienną skalą, takie jak customer engagement, czyli właśnie aktywizacja naszych użytkowników wtedy, kiedy coś ciekawego dzieje się na rynku. No i również takie procesy typowego wsparcia naszego klienta, no gdzie po prostu bardzo, bardzo ważne jest, żeby odpowiadać szybko, odpowiadać powtarzalnie, ale żeby też właśnie na jakieś takie zmienności w skali być gotowym. No i większość z tych procesów jest bardzo złożona, w tym sensie, że wymagają one nie tylko wiedzy domenowej, wymagają one również przetwarzania dokumentów, które są nie zawsze ustrukturyzowane, wymagają one komunikacji w języku naturalnym. No a wreszcie też niejednokrotnie wymagają one takiej ad hoc analizy danych. I dlatego my założyliśmy, że gdzieś tam 80% tego, co jest najbardziej męczące, czy co jest najbardziej czasochłonne, będziemy automatyzować. Natomiast w pętli działania prawie każdego takiego procesu gdzieś tam mimo wszystko znajduje się człowiek, po to właśnie, żeby rozpatrzeć te przypadki brzegowe, no i również przede wszystkim po to, żeby dopełnić różnych norm regulacyjnych. Tak więc jak się w ten sposób podejdzie, jak się spojrzy, że właściwie to chcemy niejako trochę imitować naszych ludzi, którzy już świetnie robią tego typu czynności, no to natychmiast przychodzi nam do głowy, że powinniśmy zbudować sobie takie agentowe systemy, prawda, które jak tutaj widać na załączonym, chociaż nie sporządzonym przeze mnie obrazie, mają takie klasyczne, można powiedzieć, trio Sense, Plan and Act, prawda? Czyli które same rozpoznają jakiś dokument, czy rozpoznają przypadek, zaplanują, co z tym przypadkiem zrobić, potem będą po kolei te czynności wykonywać, często samodzielnie ze sobą konwersując, no i po drodze też dostosowując się do tego, co tak naprawdę się dzieje. Miejmy nadzieję, dojdą do samego celu swojego działania, prawda? Jest to taka piękna wizja, ponieważ mówi ona, że możemy gdzieś tam odejść od pisania customowych systemów, możemy odejść od pewnego rodzaju budowania logiki domenowej, no i możemy stwierdzić, że właściwie to możemy takiego w miarę ogólnego agenta znającego różne kwestie firmowe zbudować, no i nagle tutaj bardzo powiększyć produktywność większości pracowników. No ale czy tak naprawdę jest? My zauważyliśmy, zresztą nie tylko my, i część tych wniosków wydaje się bardzo oczywista, że po pierwsze mamy niedeterminizm w takim systemie i to bardzo duży. Jeden błąd takiego agenta, który wykonuje często kilkadziesiąt, jak nie kilkaset kroków swojego rozumowania, żeby wykonać jakiś proces, to jest często właściwie kompletna katastrofa i kompletne wstrzymanie wykonywania jakiegoś procesu. I tutaj nie doceniamy, moim zdaniem, bardzo ludzi, którzy jednak potrafią działać, jeżeli nie są zmęczeni, na bardzo wysokim poziomie dokładności i mają bardzo wysokie zdolności samokorekcji.
Poza tym, poza brakiem determinizmu, mamy też kwestię tego, że nawet jeżeli ten determinizm gdzieś się pojawia, to mamy warunki brzegowe, w których taki system może halucynować. Na ten temat nie będę się tak naprawdę rozgadywał, ponieważ chyba Państwo od 2 lat już słyszą to pojęcie halucynacje właściwie od każdego prezentującego. No i wreszcie warto sobie wspomnieć też o tym, że są rosnące koszty takiego systemu. Okazuje się, że LLM-y nawet w takiej skali, jaką mamy teraz, nawet przy takim niskim koszcie, jaki mamy teraz, jednak bardzo, bardzo dużo tych pieniędzy potrafią nam, kolokwialnie mówiąc, zjeść, jeżeli traktujemy je w taki sposób, czyli jeżeli właściwie przerabiamy tysiące, jak nie dziesiątki tysięcy tokenów, żeby zrobić jakieś konkretne zadanie. Ale to wszystko to są problemy, z którymi można walczyć, a przede wszystkim to, co nam się nie podobało w podejściu agentowym, takim typowo globalnie agentowym, no to to, że takie bezpośrednie potraktowanie problemu w ten sposób powoduje, że my pozbawiamy się wiedzy domenowej, która jest już skodyfikowana w postaci tego, jak po kolei pewne rzeczy robić. Pozbywamy się pewnych jasnych instrukcji, które są, można powiedzieć, łatwe do wyrażenia w oprogramowaniu i polegamy na tym, że ten złożony, drogi GenAI-owy system będzie sam taką logikę wynajdywał. No i to jest coś, co w wielu przypadkach naszych procesów po prostu okazywało się niedopuszczalne. No więc teraz pewnie zadają sobie Państwo pytanie, czy to oznacza, że w takim razie nie ma co w ogóle robić agentów i właściwie to możemy się rozejść. Oczywiście, że nie. Podejście, które my lansujemy i wewnątrz, i na zewnątrz firmy, to jest podejście, w którym tak naprawdę agentowość wykorzystujemy jako jeden z wzorców projektowych, gdzie mówimy, że części systemu mogą mieć takie agentowe cechy, to znaczy części systemu mogą wybierać, jaką funkcję w danym momencie należy wykonać, w jaki sposób należy procedować, w sposób dynamiczny. No i części systemu mogą mieć taką klasyczną pętlę, w której to gdzieś tam powracamy do wcześniejszego kroku po ewaluacji i wykonujemy ten krok w jakiś trochę inny sposób. Natomiast to nie oznacza, że my mając 10, 100 czy 1000 przypadków, na przykład, jak tutaj Państwo widzą, walidacji tożsamości naszego klienta, zakładamy, że za każdym razem model od OpenAI czy jakiś inny model musi sobie wymyśleć, w jaki sposób tutaj wszystko przetworzyć i unikalnie potraktować tego klienta. Zakładamy innymi słowy, że są pewne ramy i budujemy pewne bloki, z których chcemy w danym w danym przypadku taki system stworzyć i pozwalamy albo LLM-owi planować postępowanie złożone z tych bloków, albo wręcz sami narzucamy, pomiędzy którymi blokami w jaki sposób można się poruszać. Tym samym dostając system, który, jeżeli jest to dobrze wykonane, ma dalej szansę adaptować się do różnych bardziej złożonych przypadków i też do tego, co się dzieje ze zmianą czasu, ale jednocześnie system, który pozwala, powiedziałbym, zachować w bardzo dużej mierze interpretowalność. No i jednocześnie plus jest też taki, że ta interpretowalność pozwala nam na to, żeby nawet jeżeli poprosimy LLM-a o zaplanowanie takiego swojego działania, automatycznie ten proces działania zwizualizować i też pokazać potencjalnie naszemu wewnętrznemu użytkownikowi, co w danym przypadku się dzieje, czy co w danym przypadku mogłoby się wydarzyć i również jak kosztowne z punktu widzenia API-ów, GenAI czy mocy obliczeniowej jest wykonanie pewnego rodzaju planu. Tak więc tutaj też, jeżeli przejdziemy na paradygmat, można powiedzieć, takich bloków, no to okaże się, że mamy bardzo, bardzo duże wsparcie w postaci po pierwsze tego, jak ludzie na ten temat rozumują, no a po drugie tego, jak wiele jest narzędzi, które pozwalają z czymś takim pracować. No i tutaj ja wspominam na slajdzie właśnie o Langflow, z którego też po części korzystamy, natomiast moim zdaniem narzędzia są tutaj nieistotne, nawet ta wizualizacja nie jest tak bardzo istotna, bardziej istotny jest sposób myślenia o tego typu systemach. No i teraz przejdę właśnie do takich sześciu, powiedziałbym, zaleceń, które chciałem dzisiaj wspomnieć, które moim zdaniem gdzieś tam reprezentują właśnie tego typu sposób myślenia. Po pierwsze, ja bym zaczął od tego, co właśnie być może obecnie jest dosyć już kontrowersyjne, żeby jednak zmapować z użytkownikiem docelowym ten proces, który my chcemy zautomatyzować. I bezpośrednio zidentyfikować w tym procesie, jakie my byśmy chcieli wprowadzić miejsca, gdzie można się w tym procesie cofać czy rozgałęziać i bezpośrednio też zidentyfikował, w jakim miejscu ten nasz system ma zdolność samokorekcji, bo na przykład mógł potencjalnie poznać więcej informacji, czy mógł rozpatrzyć jakieś dodatkowe informacje, które się pojawiły w międzyczasie z innych źródeł. I w większości przypadków okazuje się, że to jest jednak relatywnie mała część całego procesu i że można bardzo mocno tą dynamikę i tą agentowość zlokalizować, co w naszych doświadczeniach tylko tak naprawdę prowadzi do tego, że i wydajność, i dokładność tego typu systemów jest większa.
Druga rzecz, już wydaje mi się być może bardziej oczywista, to większość tego typu systemów, większość również systemów agentowych ma też gdzieś po drodze RAG, czyli Retrieval Augmented Generation, i posiłkuje się wyciąganiem w paradygmacie RAG różnych informacji domenowych, żeby móc sobie lepiej przemyśleć dany przypadek. I tutaj bardzo często podchodzi się w taki sposób, że buduje się takie systemy a la Agentic RAG, czyli mówi się, że skoro jest taki agent, to niech on sobie zadecyduje, o co ma tą bazę wiedzy zapytać i kiedy ma to zrobić. My się nauczyliśmy, że nieważne jak mocny i jak nowy model, jest to proces jednak dosyć problematyczny, dosyć, dosyć trudny i obarczony tym, że bardzo często przy nawet najlepszym zapromptowaniu, najlepszym dotrenowaniu i zachowaniu wszelkich możliwych środków, modele jednak mają ochotę nie podjąć takiej decyzji. Więc my w większości przypadków wymuszamy zbudowanie pewnego rodzaju zapytania do bazy wiedzy, bądź bezpośrednio pytamy na podstawie pewnych informacji kluczowych, jeśli takie występują w procesie, i potem dopiero pytamy LLM-a, czy te informacje są sensowne. I okazuje się, że mając już te informacje wyciągnięte, dużo łatwiej jest zmusić modele językowe do tego, żeby dostać powtarzalne zachowanie i żebyśmy mieli sytuację, w której faktycznie dane tego typu, jeżeli wystąpiła pomyłka i są nierelewantne, były odrzucone. Tutaj też taka wskazówka w naszym przypadku, i to jeszcze daleko przed modelami, które samodzielnie rozumowały, które miały takie łańcuchy rozumowania jak chociażby GPT-o1, bardzo dobrze sprawdzało się poproszenie osób, które zajmowały się danym procesem, o zapisanie swojego toku myślowego i wykorzystanie tego toku myślowego też w paradygmacie RAG, żeby podpowiedzieć temu modelowi, że spójrz oto tutaj w tej dynamicznej dla ciebie trudnej części, w podobnych 4-5 przypadkach to rozumowanie wyglądało w taki i taki sposób. Daje to zaskakująco dobre rezultaty przy tak naprawdę relatywnie małej inwestycji, no bo jest to dokumentacja, prawda? Trzecie zalecenie, które już tak naprawdę się po części pojawiło, jak opowiadałem, jak to u nas wygląda, no to warto podzielić system na małe części, które robią bardzo konkretne rzeczy. I tutaj to oznacza również, że jest to wiele wywołań dużych modeli językowych, jest to ogólnie wiele inferencji z różnych modeli. Wydaje się na początku, że jest to straszne i pozbawiające również modele pewnego szerokiego kontekstu, jednak wtedy, kiedy mamy spełnione te pierwsze punkty i mamy dobrze zdefiniowany proces, nad którym pracujemy, w zdecydowanej większości przypadków to po prostu dla nas poprawiało. Poza tym, tutaj bardzo ważne, Warto dodać redundancję, czyli warto podchodzić w taki sposób, jak tu podchodzimy po stronie prawej, gdzie najpierw na przykład walidujemy pytanie zadane przez użytkownika, a potem i tak je klasyfikujemy, prawda? Wydaje się, że moglibyśmy sklasyfikować i stwierdzić, że jest pytanie również, które nie przeszło walidacji jako osobna klasa, ale okazuje się, że rozdział tego i takie redundantne podjęcie decyzji pozwala nam znacząco podnieść dokładność tego systemu wynikową i też pozwala nam łatwiej ten system po prostu modyfikować. Kolejne zalecenie, które już jest o tym, jak taki system poprawiać, kiedy się go wdrożyło albo kiedy się go testuje, no to takie podejście, żeby te wszystkie przypadki, które nie zadziałały, traktować jak złoto i traktować jak osobny zbiór danych. My tutaj, nauczeni też doświadczeniami innej firmy z sektora akurat zdrowia, zaczęliśmy robić tak, że w sytuacji, kiedy zbierze już nam się trochę takich przykładów, na których działamy źle dla danego procesu, prowadzimy klasteryzację tych przykładów, wykorzystując embeddingi kluczowych informacji o tych przykładach i potem korzystamy również z GenAI, żeby sobie nazwać, na jakie kategorie te przykłady, które nie przeszły, się dzielą i jakie mogły być powody tego, że te przykłady nie przeszły prawidłowo procesu. I okazuje się, że to jest, drodzy Państwo, taki bardzo fajny driver do tego, żeby wiedzieć, w którą stronę rozwijać ten system. Nieraz wprost z takiego raportu wyjdą nam informacje, jakich bloków nam brakuje. Nie tylko w systemie, ale być może w samym procesie, który ten system odzwierciedla. Kolejne, piąte zalecenie to tak naprawdę emanacja tego, co być może powinno się dziać na poziomie data governance czy na poziomie inżynierii danych, ale często w systemach GenAI to nam ucieka. I tutaj mówimy, drodzy Państwo, o tym, że właściwie wszystkie dane są w jakiś sposób zakłócone, zabrudzone, zaburzone. No i mamy też zmienną przez to pewność co do różnych zbiorów danych. Tak więc my zaczęliśmy to stosować i zaczęliśmy dopuszczać zbiory danych, co do których ta pewność jest bardzo niska, ale informujemy o tym nasz system i budujemy w ogóle tak jego strukturę, żeby do tych zbiorów danych odwoływać się tylko wtedy, jeżeli te bardziej pewne naszym zdaniem zawiodą. I tutaj to się okazuje, że jest to też bardzo fajne miejsce, żeby zastosować GenAI, żeby zdecydować, co tutaj się wydaje bardziej pewnego, czy dziwna odpowiedź z pewnego źródła, czy pewna odpowiedź w sensie wyglądająca na pewną ze źródła, które natywnie ma oznaczoną tą niepewność jako bardzo wysoką. No i wreszcie szósta, ostatnia kwestia, już bardziej powiedziałbym techniczna, bardziej nie o takiej filozofii projektowania, To z naszych doświadczeń zachęcamy do tego, żeby korzystać z różnych modeli do embedowania danych i żeby tak naprawdę trenować te modele samodzielnie. Da się to zrobić bardzo łatwo, jeżeli prowadzi się fine-tuning takich modeli, a jest to właściwie, wydaje mi się, jeden też z największych wektorów poprawy, jeżeli mamy problem, jeżeli na przykład działamy z informacjami, w których jest dużo slangu, czy które są sformatowane w jakiś bardzo dziwny sposób. I tym samym, tym szóstym zaleceniem ja bym zakończył i oddaję głos, Grzegorzu, do Ciebie.